Siemanko moi drodzy, ja jestem TeRniZ, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale, a dzisiaj wam pokażę kilka dowodów na to, że Friz kupił w końcu swoje Lamborghini oraz wam pokażę to Lamborghini, ponieważ Friz jeszcze go nam nie pokazywał oficjalnie, ale już nim jeździ po drogach, także moi drodzy, zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał, no i zapraszam do oglądania, ale jeszcze przed tym chciałem pozdrowić nowych wspierających, oto oni, wszystkich was serdecznie pozdrawiam oraz donatorów, także moi drodzy, jeśli ty chciałbyś zrobić coś również pozdrowione na odcinku, to możecie albo wysłać donata, albo wesprzeć kanał, to tyle, no a teraz zapraszam do oglądania. A więc najpierw przedstawię wam dowody, a dopiero później pokażę wam, jak to auto wygląda. A więc zacznijmy od tego, że jakiś czas temu, jak Patec sobie robił streama na Twitch Ekipa, no to moi drodzy, przyszedł Friz i powiedział, pochwalił się, że już opłacił wpłatę wstępną, moi drodzy, na coś fajnego, co zabolało go w portfel, także zobaczcie sobie tego shota.
Przed chwilą tutaj widzieliście, taka pani chodziła, robiła zdjęcia dla jednego takiego leasingodawcy, więc właśnie opłaciłem wpłatę wstępną na coś ciekawego.
Tak?
Ale nie mówię zupełnie co.
A to drogie to jest?
No, zabolało w portfel. <laughs>
Zabolał w portfel? Czy to też będzie miało jakoś... Czy widzowie też będą zadowoleni?
Tak.
Okej, chyba więcej nie możemy powiedzieć. <laughs> Cały czat pisze, czy Lambo, nie? No.
No i właśnie w związku z tym shotem były pierwsze podejrzenia, że Friz faktycznie mógł zakupić sobie nowy samochód, czyli Lambo. No i moi drodzy, po raz pierwszy mogliśmy zobaczyć to Lamborghini na Instastory Tromby, także zobaczcie sobie, co jedzie za samochodem Tromby, jaki samochód.
Aj, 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 aj.
Ale to nie wszystko, ponieważ również Krzychu dodał Instastory również tym samym samochodem. Spójrzcie na to. Również ten sam samochód był na filmie u Reziego, w którym przyjechał właśnie do Krakowa, do Friza, tylko ma on leciutko inny kolor z tego względu, że wiadomo, filmy Reziego są delikatnie inaczej kolorowane, także moi drodzy, zobaczcie sobie, że to jest ten sam samochód, tylko po prostu inna korekcja kolorów. Moi drodzy, pokazałem wam już wszystkie dowody, które potwierdzają, że jest to faktycznie samochód Friza, no a teraz przejdźmy sobie do informacji o tym samochodzie. Rok produkcji jest to 2019, no i moi drodzy, samochód po wypadku, jaki możecie zobaczyć tutaj właśnie na tym zdjęciu, ten właśnie samochód możemy kupić za 600 tysięcy złotych, a jeśli chodzi o ten sam samochód, tylko że w dobrym stanie, ale nadal używany, to w internecie chodzi on po 1 200 000 złotych, czyli moi drodzy, naprawdę samochód z górnej półki. Moi drodzy, to tyle z tego filmu. Ja wam bardzo dziękuję za oglądanie, strzelcie łapkę w górę, jeśli wam się filmik spodobał, subskrybujcie kanał, piszcie komentarze. Widzimy się już w kolejnych odcinkach, do następnego filmu. Siemka!